Projekt Nowa Generacja ma przybliżyć widzom młodych artystów. Piotr Ratajczak zaprosił do występów na deskach malarni zespół o zastanawiającej nazwie Kupa.
Z tą maturą na pewno przesadzasz. Normalnie.
Sama nazwa w sumie jest taka dosyć intrygująca i zachęca często ludzi do, do przejścia się do teatru, więc może dlatego ta, ta nazwa e, tak nam się spodobała. A to się wzięło stąd, że jeszcze w liceum e, kolega z jeszcze drugim kolegą, który grał główną rolę Adama, e, e, w szkole mieli taki teatr, który, który nazwali sobie Kupa. E, no jakoś w tym liceum nam sobie powstała ta, ta grupa.
Kupa, czyli ten nasz skrót, jest takim jakby wyzwaniem nie tylko dla nas samych, ale również dla całego klasycznego teatru, jak również samej awangardy.
Świetny tekst, napisany przez bardzo dobrych autorów i co ciekawsze przez reżyserów, można tak powiedzieć, i twórców teatralnych i filmowych, bo...
Spektakl w rodzinnym sosie w wykonaniu Teatru Scena Prezentacji z Warszawy to kolejne przedstawienie z Festiwalu Gwiazd Komedii.
To jest spektakl w ogóle, który mówi, opowiada o sytuacjach rodzinnych w krzywym zwierciadle trochę.
Ciężko troszeczkę mi było pracować nad tą rolą.